Bardzo ciekawy film od Rafała Brzoski, prezesa InPostu, na temat tak zwanej listy wstydu, czyli tego, jak państwo polskie, nasz rząd traktują polskich przedsiębiorców, no i duże firmy zagraniczne, korporacje kurierskie, które u nas świadczą usługi. No i jak myślicie, kto ma lepiej, polski InPost, który jest chlubą naszego państwa, czy jakaś na przykład niemiecka firma, taki DHL? No posłuchajcie Rafała Brzoski.
Prezentujemy prawdziwą listę wstydu branży kurierskiej. Zagraniczne firmy kurierskie działające w Polsce za rok 2024 w sumie zapłaciły CIT na poziomie 89,8 miliona złotych. Polskie spółki niemieckiego DHL przy 5,5 miliarda złotych przychodów zapłaciły 20,2 miliona złotych podatku CIT i zaledwie 0,4% swoich przychodów. Jeszcze ciekawiej wygląda spółka DHL e-Commerce. To ta spółka, która prowadzi działalność bezpośrednio konkurencyjną wobec InPost. Przy przychodach w wysokości 2 miliardy 814 milionów złotych zapłacili w 2024 roku okrągłe 0 złotych podatku CIT. Wyprowadzanie podatków jest nie tylko nieuczciwe, ono oznacza miliardowe straty dla całego państwa. I nie mam wątpliwości, że polskie firmy, te z e-commerce'u, które faworyzują zagraniczne firmy kurierskie, które nie płacą tutaj podatku, absolutnie nie prezentują właściwej postawy. Mam pytania do polskich polityków. Od lewa do prawa. Jak długo polski system podatkowy będzie traktował zagraniczną konkurencję lepiej niż polskie firmy? Jak długo polskie władze będą pozwalały na po prostu niepłacenie podatków w Polsce? Ze szkodą dla nas wszystkich, dla całego społeczeństwa. Jako polski biznes oczekujemy stanowczych kroków wobec nieuczciwych podatników. Tylko firmy na serio płacące podatki w Polsce działają w interesie nas wszystkich, obywateli. Wybieraj takie firmy, które naprawdę troszczą się o nasz wspólny dom, o Polskę.